W celu rejestracji obrotu bankowego w walucie wybieramy moduł Finanse, zakładka Bank, polecenie Rejestracja obrotów. Następną czynnością jest uzupełnienie kolejnych pól. Zaczynamy od wyboru banku, gdzie zarejestrujemy wyciąg bankowy w walucie obcej, następnie uzupełniamy datę wyciągu bankowego. Dotychczas wprowadzone dane zapisujemy klawiszem F dziesięć. W środkowej części formatki uzupełniamy pozycję wyciągu bankowego. Określamy kierunek obrotu. Rodzaj obrotu wybieramy z listy wyświetlonej po wciśnięciu klawisza F dziewięć. Dla przykładu kierunkiem obrotu jest rozchód, a rodzajem obrotu zobowiązanie. Następnie wskazujemy numer kontrahenta, wartość. System wskazuje wartość walutową oraz kurs, który ustalany jest metodą FIFO. Wprowadzone dane zatwierdzamy klawiszem F dziesięć. Następnie do wyciągu bankowego dodajemy fakturę. Wyświetli się lista nierozliczonych faktur, z których należy zaznaczyć fakturę do rozliczenia. Przyciskiem Zatwierdź zapisujemy operację. Na samym dole formatki pojawi się informacja o odchyleniach kursowych. Wydruki generuje się poprzez wybór z górnego paska menu zakładki Wydruki, polecenie Wyciąg bankowy. Wydruk raportu przedstawia zarejestrowane operacje dla danego wyciągu bankowego.